Gigant technologiczny Meta wyda setki miliardów dolarów na budowę olbrzymich centrów danych sztucznej inteligencji, zapowiedział założyciel firmy Mark Zuckerberg na platformie społecznościowej Threads. Meta zamierza zbudować gigantyczne centra danych dla rozwoju sztucznej inteligencji. Ich nazwa to Prometheus i Hyperion. Moc w ciągu paru lat ma dojść do 5 gigawatów. Wyda na to setki miliardów dolarów. Mowa o naprawdę ogromnych przestrzeniach. Jeden z takich ośrodków zajmie powierzchnię porównywalną z nowojorskim Manhattanem, czyli około 60 km kwadratowych. Mark Zuckerberg tłumaczy, że powstające obiekty będą mieć nazwy godne ich skali. Meta, która najwięcej zarabia na reklamach w internecie, wypracowała w ubiegłym roku przychód wysokości ponad 160 miliardów dolarów. Akcje Mety wzrosły po ogłoszeniu planów inwestycyjnych, poinformował Reuters. Od początku roku kurs akcji wzrósł o ponad 20%.